Katecheza Jezus uzdrawia. Myśl przewodnia tej, tej katechezy brzmi tak. Jezus dziś każdego może uzdrowić. Organizujemy tą katechezę w sposób następujący. We wprowadzeniu mówimy, że w Ewangelii Marka jest wiele historii ludzi chorych. W żadnej innej Ewangelii nie ma tyle miejsca poświęconego ludziom chorym, co właśnie w Ewangelii Marka. Historie ludzi chorych, historie uzdrowień zajmują dużą część tego, zajmują dużą część Ewangelii Marka. Powyżej dwudziestu pięciu procent, niektórzy wskazują, że nawet koło, koło trzydziestu procent, procent tekstu. W Ewangelii Marka niewiele jest mów Jezusa. Marek relacjonuje działanie Jezusa, a główna, główna część działania Jezusa to są uzdrowienia. I teraz przyjrzymy się tym uzdrowieniom, popatrzymy, co jest dla nich charakterystyczne. Aktywizacja jest skoncentrowana wokół pytania, jakie jest przesłanie tych, tych tekstów o uzdrowieniach. Praca polega na tym, że tworzymy siedem grup, mamy czternaście tekstów o uzdrowieniach. Każda grupa dostaje dwa teksty, trzeba takie rozdzielić, żeby mniej więcej obydwa teksty miały tyle, były tak duże jak w pozostałych grupach, znaczy, żeby to nie było tak, że jedna grupa dostanie dwa krótkie teksty, a inna dwa długie, tak żeby to mniej więcej średnio każda miała tyle samo tekstu do analizy i opracowania. Każda grupa dostaje także dwa formularze, na których ma streścić te historie o uzdrowieniach. Zadanie grup polega na tym, żeby zrobić taką analizę i streszczenie, wypisać najgłówniejsze elementy, to, co jest najważniejsze, tak żeby potem jednym rzutem oka móc to, to ogarnąć. Grupy czytają teksty, robią streszczenie na wspomnianych formularzach, takie streszczenie bardzo schematyczne wokół takich punktów jak co wiemy o chorobie człowieka, co chory człowiek lub jego bliscy mówi, co robi, jak odnosi się do Jezusa, Kolejny punkt słowa i gesty Jezusa i ostatni, na czym polegało uzdrowienie. Takie, można powiedzieć, punkty, punkty analizy. Kiedy mamy to już zrobione, to przedstawiciele kolejnych grup podchodzą do planszy powieszonej w centralnym miejscu, przyklejają na tą planszę kolejne, kolejne analizy i tworzy się nam w ten sposób pewna panorama, całościowa panorama uzdrowień, uzdrowień w Ewangeliach. Można powiedzieć, mamy panoramę historii, panoramę osób, które były chore, zetknęły się z Jezusem i doznały uzdrowienia. Większość to są historie uzdrowień indywidualnych, ale są też historie mówiące o grupach, grupach ludzi. Kiedy to już jest przed naszymi oczami, kiedy efekty pracy zostały przedstawione, stawiamy pytania do refleksji. Co jest charakterystyczne dla tych historii? Dlaczego ich jest aż tak dużo? Dlaczego Marek aż tak wiele tych historii przytacza? Jakie jest przesłanie tych historii? Jaki obraz Boga się z tych historii wyłania? Uczestnicy dzielą się refleksją na forum ogólnym. Po zakończeniu tej refleksji podkreślamy ze swojej strony, eksponujemy kilka, kilka myśli, które chcemy, żeby jakoś zapadły w, w myśli, w pamięci, w sercu uczestników. Podkreślamy, że tutaj mamy historię z wieloma różnymi chorobami. Mamy ludzi, którzy mają chore ręce, nogi, skórę, oczy, uszy, język, serce. Można powiedzieć, jest cała panorama ludzkich chorób. Można zapytać, dlaczego aż tak dużo chorób, dlaczego aż tak wiele tych historii uzdrowień. Jeden z egzegetów wskazuje, komentatorów biblijnych wskazuje na to, że to tak jakby Marek chciał pokazać proces uzdrowienia całego człowieka, różnych członków ludzkiego ciała, można powiedzieć, począwszy od głowy, nóg, rąk, korpusu, tak jakby był pokazywany proces leczenia całego, całego człowieka. Kolejna, kolejna myśl do wyeksponowania to taka, że w tych wszystkich historiach bardzo mocno widać rolę wiary. Ci ludzie wierzą, że Jezus może ich uzdrowić. Ci ludzie albo ich bliscy wierzą, że Jezus może ich uzdrowić. Ta wiara jest, można powiedzieć, bardzo konkretna. To wiara, że w najbliższej przyszłości może wydarzyć się coś dobrego, moja trudna sytuacja może ulec, ulec zmianie. Bardzo wyraźnie widać tą wiarę w postaci kobiety cierpiącej na krwotok, Mówiła sobie, bylebym go tylko dotknęła, a będę, będę zdrowa. No, można powiedzieć tak, no, ona mogła dotknąć Jezusa, a my po dwóch tysiącach lat, święty Augustyn odpowiada na ten problem następująco. To wiara dotyka. Wiara, wiara do, dotyka, można powiedzieć, gdyby w dotyku tej kobiety nie było wiary, to by nie przyniosło to uzdrowienia. Ludzie, którzy są uzdrowieni, to ludzie, którzy wierzą. Jest to wiara, w, można powiedzieć, bardzo konkretna. W najbliższej przyszłości wydarzy się coś, coś dobrego. W tych historiach jest coś ze zmartwychwstania. No, tam słyszymy wstań. To jest to samo słowo, którym Ewangelia opisuje także zmartwychwstanie. W tych historiach wydarza się coś ze zmartwychwstania. W tych historiach widzimy, czym jest Królestwo Boże. Odsłania się w jakiś sposób Królestwo Boże. U Marka tego nie ma, ale u synoptyków pojawia się taka myśl, pojawiają się takie zdania, że Jezus wysyła dwunastu i mówi: głoście, bliskie jest Królestwo Boże i uzdrawiajcie chorych. To jest powiązane, powiązane ze sobą. W tych historiach uzdrowień odsłania się, odsłania się Królestwo Boże. Te historie to można powiedzieć także obietnica dla każdego z nas. Ojcowie Kościoła mówili, że można interpretować te postaci, te historie następująco, że ci ludzie chorzy mogą być symbolem jakiejś cząstki w nas, mogą być symbolem jakiejś części naszego serca. Człowiek sparaliżowany może być symbolem tego wszystkiego, co we mnie jest sparaliżowaniem strachem. Człowiek z uschłą ręką może być symbolem tego, tych obszarów mojego życia, gdzie brakuje już nadziei, gdzie nie ma energii, gdzie, gdzie nadzieja, gdzie nadzieja i życie jakoś, jakoś umarło. Ci ludzie doświadczyli uzdrowienia i my możemy doświadczyć uzdrowienia z różnych naszych chorób, naszego serca, naszego powikłanego czasem wnętrza. Te historie to obietnica dla nas także dzisiaj. W tych historiach odsłania się obraz Boga, obraz Jezusa, który uzdrawia, który jest lekarzem, który przyszedł do tych, którzy się źle mają, którym potrzeba pomocy.